Dzień dobry, witam serdecznie, Paweł Kmiecik, Poranek S dwadzieścia cztery. Dziś Państwa i moim gościem jest pan Adrian Zandberg, Lewica Razem. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Poseł na Sejm R P. Panie pośle, yy, zacznę może od tego, yy, o czym dużo się w mediach mówi. Zresztą też pan w czwartek opublikował filmik z krótką, krótkim przemyśleniem i z pytaniem, z pytaniem może zamiast grać sztuczne oburzenie, skończmy po prostu z hipokryzją. To chodziło o bratanie się polityków opozycji i rządzącej partii. Da się, czy inaczej? Czy to hipokryzja i jak z nią skończyć?
Mnie po prostu wydaje się, że takie sztuczne oburzanie się jest bez sensu. My weszliśmy jako Razem do Sejmu dwa lata temu i przez te dwa lata wiele razy widzieliśmy na korytarzach właśnie to, że ta wielka wojna między Platformą i PiSem, ona się kończy wtedy, kiedy kamery zostają wyłączone, a potem panowie idą na piwo. No więc tak jest po prostu, teraz po prostu wszyscy to zobaczyli. Więc skoro tak jest, to może wyciągnijmy z tego jedyny logiczny wniosek. To znaczy, zamiast krzyczeć na siebie, wyzywać się od zdrajców Polski i wdawać w ten cały retoryczny wyścig zbrojeń, może to zacznijmy rozmawiać o tym, do czego zostaliśmy to wybrani, o ustawach, o konkretach, bo i tak będzie się o co spierać. Ja to też mówię tym, którzy się obawiają, że jakby z polskiej polityki wyjąć te wzajemne wyzwiska, to nie zostanie już nic innego. Ja jestem optymistą. Uważam, że tak nie jest. Uważam, że jest o co się spierać. O politykę klimatyczną, o podatki, o prawa kobiet, o prawa mniejszości. I tak będziemy się spierać, bo nas różnią tutaj pomysły na Polskę. Tak jest lewica, są liberałowie, są konserwatyści, ale to będzie spór o coś, a nie tylko i wyłącznie wzajemne krzyczenie na siebie.
I tak sobie myślę, że to byłoby tak naprawdę najsensowniejsze, gdyby taka lekcja z tej imprezy u pana Mazurka była, a nie kolejna seria teraz marsowych min i, e, i oskarżeń i, i, i takiego właśnie sztucznego oburzenia. Mi się, mówiąc szczerze, nie chce tego sztucznego oburzenia odgrywać. Natomiast wydaje mi się, że dobrze by było, że skoro ta zasłona spadła, wszyscy już zobaczyli, jak jest, że po prostu wyciągnąć z tego wnioski i, i zacząć się zachowywać nieco poważniej w polskiej debacie publicznej.
Panie pośle, ale czy dobrze rozumiem, że pan nie powiedziałby o Prawie i Sprawiedliwości, że jest, no, jak to często opozycja mówi, końcem demokracji, że to może już prawie kaczy faszysta nami rządzi, że dyktatura, że wielcy totalitarni dyktatorzy mogliby się uczyć. Pan jest daleki od takiej retoryki?
Proszę pana, ja mam bardzo złą opinię o rządach Prawa i Sprawiedliwości. Uważam, że rządy Prawa i Sprawiedliwości pod wieloma względami spychają Polskę zupełnie niepotrzebnie do zaścianka. Uważam, że to, co się wydarzyło, jeżeli chodzi o prawa kobiet, jeżeli chodzi o szczucie na mniejszości, to po prostu nie w porządku. I naprawdę myślę, że trudno znaleźć w polskiej polityce kogoś, kto pod programowym względem w sprawach praw człowieka, w sprawach wolności światopoglądowej jest dalej od PiSu. Ale ja nie potrzebuję do tego mówić, że Kaczyński to jest drugi Hitler, bo po pierwsze Kaczyński to drugi Hitler nie jest, ale po drugie i co istotniejsze, to wystarczy słów, do, normalnych słów do tego, żeby to, co złe w tych rządach krytykować. My jesteśmy bardzo konsekwentną opozycją wobec rządów pana Kaczyńskiego, ale też opozycją racjonalną, to znaczy taką, która krytykuje to, co złego robią, a nie tylko krzyczy. I myślę, że to jest sensowniejszy sposób na to, żeby krytykować rządzących i żeby tych rządzących tak naprawdę od tej władzy oderwać, niż ten pusty krzyk, bo pustego krzyku nikt słuchać nie będzie.
Powiedział pan, skończmy po prostu z hipokryzją, zapytał pan o to, ale może to, że potrafią politycy w jednej chwili nazywać się zdrajcami ojczyzny, końcem demokracji, używać innych wiekopomnych słów, a później potrafią na przykład pić herbatę, niech będzie, i ze sobą rozmawiać, to może świadczy o ich, o ich wielkim człowieczeństwie i o tym, że potrafią dostrzec w sobie człowieka, mimo tego, że się różnią politycznie.
Dobrze, nie chcę mi się, szczerze mówiąc, tutaj wchodzić w oceny, kto jest dobrym człowiekiem, a kto jest złym. Myślę, że to donikąd nie prowadzi. Ja tylko mam taki mały apel, żebyśmy spierali się o konkrety, bo w sumie to za to nam, jako posłom, jako posłankom płacą, żebyśmy spierali się o wizję Polski, o konkretne ustawy, które przyjmujemy w parlamencie i naprawdę tych przestrzeni sporu będzie wystarczająco dużo, żeby odpuścić sobie właśnie ten retoryczny wyścig zbrojeń, to oskarżanie się, że ci są trzecim pokoleniem U B, a tamci są targowicą, bo, bo z tego po prostu nic nie wynika.
Panie pośle, to do konkretów nawet lokalnych trochę przejdźmy, bo był pan niedawno w Bielsku-Białej, spotkał się pan, pan z pracownikami branży automotive, była mowa o ich sytuacji zawodowej. Jakie wnioski z tego spotkania i czy jakieś konkrety również z tego płyną?
No to jest ważna historia, ważna sprawa, bo o tym się mało mówi, ale w tej branży, bardzo przyszłościowej branży, branży, która jest ważna dla polskiej gospodarki, dzieje się źle. I to dzieje się źle nie dlatego, że ktoś coś tutaj zawinił, tylko dlatego, że mamy globalny kryzys półprzewodników. I przez to są przestoje, przez to bardzo, bardzo wiele miejsc pracy w Bielsku, ale też szerzej na Śląsku, będzie zagrożonych. Uważam, że powinniśmy już teraz rozmawiać o interwencji rządu w tej sprawie. Myślę tutaj na przykład o wsparciu z Funduszu Pracy, bo Fundusz Pracy to jest ten fundusz, na który wszyscy pracownicy się składają ze swoich składek, właśnie po to, żeby w sytuacjach, które tego wymagają, były środki na doraźne interwencje. Ja zwrócę się w tej sprawie do premiera z interpelacją, bo wydaje mi się, że tutaj nie można przespać i przegapić momentu, kiedy, kiedy można jeszcze działać. Trochę się boję takiej sytuacji, że to udawanie przez rząd, że nic się nie dzieje, skończy się tak, że za parę miesięcy pożegnamy się trwale z wieloma miejscami pracy w, w, w tym sektorze, w tej branży. O tym żeśmy rozmawiali między innymi ze związkowcami z wielu zakładów, którzy mówili o tym, jak sytuacja wygląda. Mówili też o tym, że obawiają się tego, że niektóre korporacje wykorzystają tę sytuację tego kryzysu, żeby trwale obciąć płace. Tutaj trzeba temu zapobiec i, i no bardzo bym chciał zobaczyć aktywność ze strony rządu w tej sprawie, bo w przeciwieństwie do wielu innych, które zdają się w ostatnich tygodniach wielu rządzących pochłaniać, ta będzie miała konkretne konsekwencje dla ludzi i dla miejsc pracy, ale też w ogóle dla polskiej gospodarki, bo tu nie mówimy o jakiejś branży, która upada, nie mówimy o jakiejś branży, która jest archaiczna. Mówimy o branży, która jest mocno przyszłościowa. Mówimy o branży, która dobrze sobie radziła, no i której w tym momencie wydarzyły się bardzo poważne perturbacje, z którymi inne kraje zastanawiają się, jak sobie radzić, żeby utrzymać tę branżę, żeby utrzymać te miejsca pracy, a my, mam wrażenie, czekamy na rozwój wypadków. To nie jest zbyt rozsądne i mnie związkowcy przekonali, że warto, żeby tutaj rząd po prostu podjął interwencję i do tego będę też namawiać.
No właśnie, wspomniał Pan o tym, że będzie Pan się kierować z tą sprawą do premiera. Partia Razem często interweniuje, rozmawia z tymi, którzy są pracownikami, mają problemy bądź mogą mieć problemy, tylko co dalej z tymi rozmowami w konkretach? Czy składacie Państwo interpelacje, rozmawiacie z ministrami, chodzicie do ministerstw, bo same rozmowy z pracownikami pewnie ważne, ale z pewnością tematu nie kończą.
Nie no, oczywiście tutaj każda, każda sprawa jest inna i w każdej sprawie te konkretne rozwiązania wyglądają inaczej. Czasem to jest kwestia namówienia rządzących na sensowne rozwiązania, co się czasem udaje, częściej niestety przy, pod tymi rządami ze smutkiem stwierdzam nie. Czasem to są negocjacje z mm, przedsiębiorcami, czasem są negocjacje z właścicielami. Tak udało się na przykład zakończyć, z czego jestem bardzo dumny, pozytywnie spór w Trzemesznie. Tam pracownicy upomnieli się o to, żeby skończyć ze śmieciówkami, żeby mieć udział w rosnących zyskach firmy. My wsparliśmy ich także w negocjacjach z korporacją, no i udała się ostatecznie rzecz całkiem duża, to znaczy to jest strajk, który zakończył się podpisaniem dobrego porozumienia, są podwyżki dla pracowników, udało się zredukować liczbę umów śmieciowych, sprawy zostały posunięte do przodu. I wie pan, no czasem jest też tak, że i, i rządu nie trzeba tutaj do tego angażować, wystarczy po prostu usiąść do stołu, żeby związkowcy i, i strona, strona właściciela porozmawiali o rozwiązaniach sensownych i te rozwiązania da się wypracować. Tak się udało i ten strajk w roku Trzemesznie zakończył się zwycięstwem. Więc te nasze interwencje, działania razem, jeżeli chodzi o sprawy pracownicze, są różne. To nie jest tylko i wyłącznie mówienie do rządzących i podnoszenie spraw i przypominanie o nich, tak żeby nie dać ich zamieść pod dywan, ale to czasem są też jakieś takie działania w charakterze bezpośrednim, negocjacyjnym. Natomiast zgadzam się z panem, że piłka jest tutaj przede wszystkim po stronie rządzących, bo oni mają największe narzędzia, żeby działać. To pierwszy przykład brzegu, budżetówka. Teraz, jak wiadomo, czekają nas kolejne duże protesty w budżetówce. Już zaczęły się protesty w sądach.
Chciałem zapytać. Tak, właśnie to chciałem, panie pośle, zapytać. Jesień wydaje się nie mniej spokojna niż wakacje, które pod kątem politycznym spokojne nie były. Medycy, słyszymy o urzędnikach, słyszymy o pracownikach ZUS-u, to w sumie też urzędnicy. Czy jako Razem widzicie się i chcecie jakąś rolę w tych prawdopodobnie dużych protestach, które jesienią się pojawią, odegrać?
My Razem jesteśmy dosyć konsekwentnie głosem, który upomina się o budżetówkę, bo my jesteśmy po prostu przekonani, że żeby państwo było sprawne, to musi porządnie płacić swoim pracownikom, a niestety Na pracownikach budżetówki przez lata najpierw bardzo mocno oszczędzał rząd Tuska, a teraz od kilku lat dosyć mocno oszczędza rząd PiSu.
O urzędnikach nie mamy chyba zbyt dobrej opinii. O urzędnikach nie mamy chyba zbyt dobrej opinii.
Ja bardzo bym chciał, żebyśmy patrzyli na konkrety, a konkrety wyglądają tak, że dzisiaj płacimy tak marnie w wielu inspekcjach, że nie ma chętnych do tego, żeby przyjść do pracy. Dam panu przykład z Państwowej Inspekcji Pracy, czyli tej instytucji, która powinna stać na straży tego, żeby na przykład było bezpiecznie na budowach. Otóż Inspekcja Pracy płaci tak mało, że nie jest w stanie znaleźć pracowników z kwalifikacjami technicznymi, którzy by na te budowy poszli i kontrolowali, czy wszystko jest okej. I w związku z tym efekt jest taki, że mamy wakaty w Inspekcji Pracy, a jeśli spojrzy się na statystyki wypadków, to w Polsce tych wypadków na budowach jest naprawdę przerażająco dużo, dużo, dużo więcej niż w wielu innych krajach europejskich. I takie są konsekwencje, to znaczy te sztuczne oszczędzanie i zaciskanie pasa w budżetówce kończy się tak, że potem mamy państwo, z którego jesteśmy niezadowoleni, no bo moja babcia miała takie przysłowie, że tanie mięso psi jedzą. No i to jest dokładnie ta historia, tak? Znaczy, jeżeli po prostu e, ściubimy pieniądze i żałujemy na to, że budżetówka działa dobrze, no to ona dobrze działać nie będzie. I ja bym chciał, żebyśmy pod tym względem zachowywali się rozsądnie, a to oznacza w przypadku budżetówki dzisiaj po prostu podwyżki, bo bez tych podwyżek tych wakatów będzie coraz więcej, a im więcej będzie wakatów, tym gorzej i gorzej będą działały publiczne instytucje.
Panie pośle, na koniec krótkie pytanie, krótka odpowiedź. Czy ucieszył się pan z przedłużenia koncesji dla T V N dwadzieścia cztery?
Wie pan co, ja nie miałem wątpliwości, że ostatecznie taka będzie ta decyzja i mam wrażenie, że Prawo i Sprawiedliwość po raz kolejny wykonało jakiś taki dziwaczny, rytualny taniec, który było wiadomo, jak się skończy. To jest trochę tak jak ta historia z tymi uchwałami skierowanymi przeciwko mniejszościom, anty-L G B T, które przyjmowały różne prawicowe sejmiki, a teraz z szybkością światła je wycofują, no bo zorientowali się, że jesteśmy w Unii Europejskiej i jak samorząd chce otrzymywać pieniądze z środków europejskich, no to nie może przyjmować uchwał, w których mówi, że będzie dyskryminować taką czy inną mniejszość. To tak po prostu nie działa. Więc nawet jeżeli kogoś nie przekonywało, że to jest świństwo, że przyjmować uchwałę, w której mówi się, że mniejszości to, to, to będą traktowane w sposób nierówny, no to
Tutaj na krótkie odpowiedzi stawiamy kropkę.
To jest konkret, tak? Więc odpowiadając bardzo krótko na to pytanie, ja jestem za tym, żebyśmy w Polsce mieli wolne media i bardzo chciałbym, żeby one były bardziej wolne, a nie mniej wolne niż dzisiaj.
Dużo zdrowia.
Dziękuję, nawzajem.
Państwa i moim gościem był pan Adrian Zandberg, poseł na Sejm R P, Lewica Razem. Dziękuję, do zobaczenia, do usłyszenia.